Zajmujemy się głównie produkcją sadzonek truskawek oraz malin. W obecnej chwili w ofercie posiadamy takie odmiany jak między innymi Radziejowa, Sokolica, Laszka, Benefis, Glenample oraz odmiany powtarzające jak Polka. Od przyszłego roku będą również dostępne dwie nowe odmiany o polskich korzeniach, a więc Polonez i Poemat. W naszej ofercie znajdą Państwo standardowe sadzonki kopane oraz od tego roku również sadzonki w multiplatach, sadzonki doniczkowane w doniczkach C półtora litra oraz sadzonki typu long cane prowadzone na jeden lub na dwa, na dwa pędy. Znajdujemy się teraz na, na plantacji pana Pawła Krawca, gdzie w tym roku realizowany będzie projekt Malinowe Factory. W ostatnim czasie na rynku europejskim pojawiło się dość dużo odmian, nowych odmian malin owocujących na pędach tegorocznych. Zainteresowanie tymi odmianami widać również wśród polskich producentów. Jednak na tą chwilę, decydując się na, na wybór którejś z tych odmian, no muszą oni się kierować opisami lub też wynikami e, doświadczeń, jakie były przeprowadzane w innych krajach. No jednak, no wiadomo, klimat jest różny, także nie zawsze, nie zawsze to się pokrywa. Także zdecydowaliśmy się we współpracy z kilkoma szkółkami europejskimi dostarczyć do tego, do tego projektu tak dużo odmian, jak nam się udało. I będą to kolejno z odmiany holenderskie, Kweli, Kwanza i Mara oraz nowość, czyli odmiana Mapena. Z hodowli francuskiej będzie to odmiana Paris, Versal, Daville i myślę, że jeszcze w tym roku dołączy odmiana Satin. Grupę tych odmian zagranicznych uzupełnią dwie kreacje z Włoch. Będzie to odmiana Enrosadira oraz Castion. Myślę, że projekt ten dostarczy polskim producentom wiarygodnych informacji oraz pomoże przy, przy wyborze już konkretnej, konkretnej odmiany. Nie zapominamy jednak również o odmianach polskich, tak? No w końcu to nasza Polka była niejakby prekursorem kolejnych, kolejnych odmian, a więc będziemy sprawdzać dwie odmiany, które kreowane są na, na następców odmiany Polka, a więc będzie to odmiana Poemat oraz Polonez. Zdecydowaliśmy się również, aby włączyć do tego projektu odmianę Polka. Głównie z tego względu, że od pewnego czasu słyszę od producentów takie głosy, że Polka to już nie jest ta sama odmiana, że jak niektórzy mówią, wyrodziła się. No moim zdaniem ten problem leży gdzieś, gdzie indziej. No wiadomo, że od kilku, kilkunastu lat no, grono plantacji było zakładane jednak z sadzonek niekwalifikowanych, które pochodziły z własnych plantacji owocujących bądź też e, od sąsiada.
I, i, i dlatego no, w tym momencie stan zdrowotny tych, tych plantacji, no, delikatnie mówiąc, nie jest dobry, tak? Mówi się, że tutaj w rejonie Kraśnika, Urzędowa, a więc największego zagłębia, jeśli chodzi o produkcję malin w Polsce, około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent plantacji zarażonych jest wirusem R B D V, co tak naprawdę kwalifikuje je do, do likwidacji. Dlatego też postanowiliśmy dostarczyć zdrowe, kwalifikowane sadzonki Polki, aby pokazać polskim producentom, jak piękne i, i jak ładne owoce można uzyskać ciągle z tej odmiany, pod warunkiem, że plantację tę założymy ze zdrowych sadzonek pochodzących z wiadomego źródła. Dostarczyliśmy sadzonki z Instytutu Holenderskiego. Widzimy tutaj również sadzonki polskie. Już na tym etapie widać pewne różnice, także myślę, że będzie to dosyć ciekawe zobaczyć, porównać Polkę produkcji polskiej oraz produkcji holenderskiej. Chciałbym również powiedzieć, że równolegle z tym projektem w naszym gospodarstwie w Zienkach, a więc niespełna sto kilometrów od tego miejsca, będziemy testować również te same odmiany, jednak z tą różnicą, że uprawa ta będzie prowadzona w systemie bezglebowym. Rośliny będą posadzone również w tunelu, z tym, że w doniczkach, w substracie, w podłożu kokosowym. Tak więc no, dzięki temu projektowi będziemy mieć informacje nie tylko o plonowaniu poszczególnych odmian, ale także uzyskamy bardzo cenne informacje na temat systemu, w jakim te, jakim te odmiany lepiej się czują, tak? Także czy bardziej stawiać na grunt, czy też wiadomo, no nie każdy dysponuje tak dużą ilością gruntu, żeby móc sobie pozwolić na odpowiednie zmianowanie, więc no, dla niektórych jedyną szansą, żeby prowadzić efektywną produkcję na przykład malin, jest po prostu uprawa doniczkowana, tak, w tunelach. Także myślę, że no dzięki temu projektowi e, polscy producenci będą mieli dostęp do bardzo, bardzo ważnych e, informacji. Także no pozostało mi nic innego, jak zaprosić serdecznie Państwa do śledzenia strony Malinowego Factory oraz naszej strony, naszego gospodarstwa, gdzie na pewno e, będą umieszczane najważniejsze informacje dotyczące tego projektu.